We Play Top, nowa, profesjonalna polska organizacja graczy Counter-Strike. Nie no dobra, tak naprawdę to amatorska drużyna, do której dołączyłem. I chciałbym wam wyjaśnić kilka spraw. Dawno nic nie nagrywałem, ale nie będę wam tutaj się tłumaczył dlaczego i przepraszał, bo tak naprawdę to nikogo nie interesuje. Ale <laughs> powiem wam, że miałem zepsuty mikrofon i oddałem go tam na reklamację i tak dalej. W końcu mi wymienili ten mikrofon. Chciałem pomówić o waszych komentarzach, szczególnie pod tym ostatnim filmem, jak nie grać w CS-a. W sumie jak zacząłem od początku już nagrywać tego CS-a, to moim założeniem było nie to, żeby pokazywać, jak dobrze strzelam i tak dalej, chociaż na początku też oczywiście słabo grałem, teraz już trochę się przyłożyłem, już tam biłem szeryfa i tak dalej. Mój kanał nie miał być jakiś progamerski, nie miałem pokazywać, jak dobrze gram w Minecrafta, bo przecież na początku zaczynałem od Minecrafta, ale chciałem, żeby po prostu zawsze znajdowało się coś, co może być śmieszne, coś, co cię rozweseli i tak dalej. No i w sumie już na początku zauważyłem, że jak nagrywam tego CS-a, to wstawiam w sumie tylko te sceny, które są śmieszne, a nie raczej jakieś tam dobre strzały i tak dalej. I kurde, zauważyłem, że mam coś takiego, że nie wiem, czy wy też to macie, ale jeżeli, wiecie, gracie z kimś i coś was tam <laughs> rozweseli, jest śmiesznie, to nie możecie się skupić tak na tej grze. A kiedy, wiecie, jak gram na przykład tutaj z ekipą, z tą moją drużyną, do której ostatnio dołączyłem, to jest pełne skupienie, no nie? Także na przykład te akcje, które tutaj teraz widzicie, no to są różne tam z meczy poza nagrywaniem. No ogólnie gram najczęściej jako snajper z AWP. Myślę, że po prostu nie chcielibyście oglądać czegoś takiego, że wiecie, ja siedzę przy komputerze, nie? A tutaj są jakieś fajne akcje takie naprawdę widowiskowe albo coś zwykłego, ale siedzę, jestem tylko skupiony na grze i to wszystko, nie? I nie ma w tym nic ciekawego, tak mi się wydaje, no bo jak ktoś chce oglądać CS-a dla jakichś takich akcji, no to nie wiem, może sobie sam pograć albo obejrzeć jakieś let's play <laughs> Counter-Strike, globalne ocieplenie. No jakiegoś tam Izaka czy coś może sobie obejrzeć. Nie wiem, właśnie się tak zastanawiam, bo chciałbym zrównoważyć to jakoś, wiecie, żeby nie było czegoś takiego, że w tych moich odcinkach nie ma praktycznie żadnych akcji, a są tylko no jakieś śmieszne momenty. No niekoniecznie musi was to rozbawić, po prostu ja wstawiam to, co mi się wydaje, że jest śmieszne i tak dalej. Ma ktoś konto z Silverem i by mi pożyczył? Nagrałbym odcinek, jak gram z Silverami, to by było dobre. Kurde, no <laughs> bez kitu.
Jeżeli ktoś ma konto z Silverem, obojętnie jakim, i chciałby pożyczyć, to byłoby fajnie, gdyby tutaj napisał, abym się z nim skontaktował, albo na Facebooka i nagrałbym taki odcinek, a póki co niestety muszę się zadowolić tylko moim głównym kontem z szeryfem i mam jeszcze konto kolegi, który miał golda, ale ostatnio wbiłem mu kałacha niestety. Dobra, więc... Moglibyśmy jeszcze nagrać odcinek z widzami i wtedy wbiłbym na tego kałacha. No, także to są nasze plany na najbliższe dni i... No i nic, no. <laughs> Nie no, coś jeszcze powiedzieć miałem? Nie wiem. Dobra, także trzymajcie się na razie, mam nadzieję, że będę teraz częściej nagrywał. Także do zobaczenia.
Throwing smoke. Smoke. I'm throwing smoke. Throwing a flashbang. I'm throwing a grenade. I am planting the bomb.
Roll the drums.